Jak się tam się po uszy tam zmienia.
No Widzowie, em, teraz nagrywam odcinek, tak, no, po krótkich czasach, nie wiem, czy chcecie zobaczyć, jaki mam domek, ale pewnie się zdziwicie, no dobra, no to patrzcie. Taki mam domek, no, no taki, taki jest cute, czyli fajny, prawda?
Tak.
Mega fajny.
Tu mamy świnki.
O właśnie, tutaj mamy poker face, poker face. Myślicie, że to chyba studnia, ale nie, to są poker face'y nasze zwierzaczki.
Tak.
A tutaj macie, no patrzcie, tam, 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 świneczki.
Świnki. Nasz dom jest mały, ale nieważne.
No, jak pytacie się, skąd mam refa, e, no zdobyłem.
No, nie, bo oni już widzieli przecież tamten odcinek, nie?
A no tak, ale nie, bo ja go jeszcze nie dodałem.
No wiem, ale jak ten odcinek już zostanie dodany, no to już dawno będą go widzieć.
No.
I kolejna świnka.
Kolejna?
Tak.
No.
Mamy już cztery świnki.
A tutaj mamy cave'a.
Mhm, który trochę nie wyszedł.
Oj, przepraszam.
A ja się sama walą.
Dobra, to... No, ja idę nakarmić poker. Poker, jesteście głodni? Pokery nie są głodne.
Okej.
Jakoś długo nie jedzą.
No bo no nie chcę już.
Aha.
I uwierzcie nam, że my to sami robiliśmy, bo nawet się osiągnie nie da robić.
No. Uwierzcie nam, że to sami robiliśmy i te dni na pustynię, no, nam się udały, a ja wam pokażę. Patrzcie. Jak chcecie em, na przykład zrobić, o, patrzcie, jaki mam em, kotka. Patrzcie, na przykład chcecie, no, chcecie, em, no, to zrobić, na przykład pokazać sobie kamerkę, tak jak na X, to wideo tutaj, na przykład to, no i patrzcie, no i teraz jest banana cat, jest taki.
Ej, patrz, mamy kosz, bo jak wrzucimy coś w kaktusy, to to znika.
Teraz mam tak, jak widzowie patrzycie, da się to, to jest możliwe. Gdyby nie było możliwe, to by, no, to, to gdyby, to by tego nie zrobiłem. A jest możliwe, więc to zrobiłem. A chcę wam pokazać jeszcze kolejny mit. Że mam no banana cat smutnego, ale nie chcę go używać i jak chcecie znowu kliknąć, to tutaj macie kamerkę znowu i teraz siebie widzicie z przodu, znaczy tak. A teraz aha.
Ej, ja nasion nie mam! Nie dostałam z nasion.
No a teraz jak klikasz środkowy, no to widać to. No twoje te.
Na przykład patrz, widzę plecy, no to teraz swoje plecy też widzę. Tak, więc taki mit będzie i teraz em, będę tak od dzisiaj grać na telefonie, bo mi się tak podoba. Teraz będę tak bił z mieczka. Jingle bangi when you say bang run.
I mam trzynaście marchewek.
Aha. Bang run bang bang.
Idę do świnek.
Idziesz do świnek? A patrz, jaki ja cute tutaj wyglądam, patrz.
No. I kochają się.
Kochają? No.
Mamy trzy małe świnki.
Ty patrz to. Ta... Ja się muszę odwrócić i zobaczyć, jak to wygląda. Pewnie to będzie fajnie wyglądało to. Ty jak słodki. Ale widzowie, teraz przechodzę do ostatniej postaci. Patrzcie, tutaj wyglądam tak jak z horroru. Choby z horroru normalnie. Takiego horroru, że da się wystraszyć. Ale to nie koniec. Plecy tak samo mam em, takie białe. Mam wam pokazać? Dobra, pokazuję. Patrzcie, tutaj tak jest wideo. Tutaj i plecy środkowe. No i widać moje plecy. Ale czemu nie ma białego? Nie mam pojęcia. Ale powinno być. I po drugie tutaj no mam cię czarne, czarne tak ekran, ale teraz wracamy do Banana Cat. Banana Cat z serduszkiem. No teraz to mm, też nie za fajnie wygląda, ale jak chcecie to zmienić, na przykład tutaj, dobra, wideo tutaj, tak, ym, ansorki, tak, a nie tak, wideo, ten, dobra, środkowe, no i patrzcie, no i teraz tak wygląda i dziwnie to wygląda, że nie, nie umiesz em, tutaj wejść, przecież skaczesz mocno, a nie umiesz tutaj wejść, ale to teraz jest dziwne, że tutaj się da wejść za pomocą speedrunek.
A ja sobie skina zmienię. <laughs>
No i teraz tutaj jestem za pomocą speedrun. A. Właśnie ja, ja wam nie miałem gadać mitów, ale jak chcecie to zobaczyć, no to możecie. Oczywiście jak chcecie to zobaczyć, to wbijajcie do mnie, Niko przez dwa O, tak się nazywam. No i możecie do mnie wbijać, czyli ja. Tutaj taki kotek.
No, no i Banana Cat.
A ja mam czwarty level.
Czwarty? Ja mam szósty.
Ha?
To dwa leveli i już masz ten. Dobra. Teraz robimy tak, tak, tak.
Ej, bo mała świnka uciekła.
Gdzie?
Bo się... No ej! Świnie uciekają, bierz marchewki!
Marchewki.
No i wszystkie je zaprowadź tutaj.
Mm.
No ej.
No to, że jedna uciekła.
Ale nie, nieważne. Dobra, chodź.
No, no nabierz się na to gówno.
No chodź. Tu? Dobra, wiesz, tutaj chodź.
Widzowie, jak chciałem to powiedzieć, to przepraszam, ale te świnie mnie wkurzały.
I poczekaj tu na chwilę, bo ja sprawdzę, czy mamy wełnę.
Dobra, ale przepraszam widzowie, ale no te świnie mnie wkurzały. Jak chciałem to powiedzieć, no to, no to przepraszam, ale te świnie mnie wkurzały, nie?
Mm, nie mamy wełny. No, ale zrobię może dodatkowy płotek.
Okej. Ja ci coś napiszę.
Już.
O, poczekaj.
Już możesz opuścić.
Napisałem ci coś. Haker jest głupi. Czyli haker jest głupi. Prawda?
No.
No bo to prawda. Widzowie, ja nie mam co do powiedzenia, więc może ten filmik trwać krótko, bo ja już nie mam co do powiedzenia, więc witajcie się w kolejnych odcinkach. Więc pa, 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 Banana Cat też was wita, pa, pa.